Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego, mojego zagrajmy z gry Risen dwa Dark Waters. Ja znowu zacząłem, zaciąłem się na samym początku i będę się zacinał dalej. Jesteśmy po tej okropnej przygodzie z zabijaniem Garcii. Straszna sprawa, ale w końcu doszliśmy do celu, doszliśmy do zagubionej doliny. I teraz być może uda nam się to i owo tutaj wskórać. Gdzieś to jest ukryty skarb, czy ta dolina ma jakikolwiek więcej sens, nie jestem pewien. Jest tutaj świątynia, te, tyle wiem. A więc zwiedzimy świątynię, zdobędziemy skarb. I generalnie tyle. Innej opcji tutaj nie widzę. Innego celu przebywania tutaj po prostu nie widzę, tak jakby. Bo questy się już nam pokończyły. Jedyne co zostało tutaj to skarb w ukrytej dolinie. Jeszcze możemy wykuć dwie bronie, z czego wykujemy wicher, bo królewski miecz jest zbagowany. Mm, tak więc niewesoło. A w sumie to czemu ta dolina jest tak ukryta i czemu tak na dobrą sprawę tak bardzo zależało nam, żeby się tutaj dostać? Są tutaj termity, tyle widzę. Nawet już nie, nie chce mi się ich tutaj, wiecie, opieprzać z wszystkiego, bo w sumie po co? Precz. Jesteśmy już dosyć silni, więc chyba sobie poradzimy. Dobra. Tutaj mamy skrzyneczkę. Szafir, fajnie, fajnie, fajnie. <clears throat> Generalnie chyba jesteśmy już bardzo blisko końca gry. O, mamy tutaj też panterę. Zaraz go... Oczywiście jak zwykle... O, proszę, jest i skarb. Jak zwykle nas chwyciła. Okej. Będziemy mogli zrobić kolejny eliksir. Nie, nie będziemy mogli, bo nie mamy w sumie... E, nie, nie będziemy mogli, bo nie mamy w sumie tego... Mm, roślinki odpowiedniej. Ale moglibyśmy, gdybym miał tą roślinkę. Bo mamy kolejną łapkę pantery. Okej. Chyba ostatni skarb w grze, tak podejrzewam. Generalnie jestem ciekawy, gdzie nas teraz zaprowadzi fabuła. Mamy wszystkie artefakty. Wszyscy przeklęci kapitanowie poza nami nie żyją.
Łatwizna.
Ehm, teoretycznie jesteśmy chyba gotowi do walki z Marą. Takie przynajmniej odnoszę wrażenie. Ehm, o, korona jak randomowo. Dobra. Czy jest tutaj coś więcej? Nie wydaje mi się. O, mamy tutaj goryla za to. Wow, to rzadki stwór. Chyba dopiero trzeci, którego widzimy w tej grze. Jej, pistolety są kurwa takie dobre. Gin, gorylu. Dobra. Się małpka wyrąbała.
Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? No i mamy świątynię ognia. To to pewnie. Z jakiegoś powodu szukał tego Garcia. Z jakiegoś powodu go powstrzymaliśmy w bardzo niewyszukany sposób. Wykorzystując chyba wszystkie... Wykorzystując przeciwko jednemu błędowi w grze inne błędy gry. Okej. I zobaczmy, co mamy tutaj. Pewnie pułapki, dużo pułapek. Ewentualnie jakiś fajny skarb. Duża miejscówka. Wygląda jak ta świątynia na brzegu. Wiecie która. Tam, gdzie siedzi magazynier. No dobra, i w sumie na dobrą sprawę co mi to dało? Bo tutaj tak na dobrą sprawę nic nie widzę, nie? Ej, ewentualnie być może w momencie, kiedy zrobilibyśmy tego poprzedniego questa dobrze, to tutaj rozłożyłby się Garcia i jego ludzie i tutaj byśmy z nimi walczyli. Rozumiecie? I generalnie tyle kwestią świątyni ognia, bo <laughs> nic więcej tutaj po prostu nie ma. No, no sorry. To było naprawdę słabe. Dobra. No to chyba skończyliśmy nasze działania? Takie wrażenie odnoszę. Dobra, wracamy na statek. Pochwalimy się Welderowi, że zabiliśmy Garcię. Okej, potem pochwalimy się Patty, że mamy wszystkie artefakty. Chani, coś powiesz? Jafar? Nic, dobra. Idziemy się pochwalić temu gościowi, co, co i jak. Widzę, że oni tutaj imprezują przy ognisku, fajna zabawa i w ogóle. Który da dalej pali się we wodzie. Dobra.
Garcia nie żyje. Wreszcie. Dobrze się spisałeś.
Wiadomo.
Inkwizycja miałaby z ciebie pożytek. Nigdy nie wiadomo, gdzie możesz skończyć.
No, dobra, okej. Pogratulowałeś mi. Z, z tymi gratulacjami czuję się o niebo lepiej. W końcu zabiłem jednego z najpotężniejszych kapitanów piratów w świecie gry, ale jedyne, co mi powiedział, to o, dobra, dobra robota, super.
Kapitan. W porządku. Lepiej być! To dobrze.
Okej. On mi nic nie powie, jak zwykle. Dobra, idźmy się pochwalić. Patty.
Mam artefakt.
Mam nadzieję, że to już koniec. Zmęczyło mnie słuchanie o nim.
Nie żyje, więc pewnie tak.
Zasłużył sobie.
Ano.
I co teraz?
Mamy wszystkie artefakty tytanów.
Nie traćmy czasu i zacznijmy zabijać potwory. Niełatwo mi to mówić, ale może spytasz mojego ojca. On może wiedzieć, co robić.
Jasna sprawa, ale wpierw nowy kurs poproszę.
Tak?
Wracamy jeszcze na chwilę na... Na, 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 na Antiguę. Powody są dwa. Po pierwsze chcę się pochwalić Alvarezowi, bo może a nuż on coś powie. A po drugie chcę skorzystać z kowadła i wykuć, bo mamy wicher, tak, zdobyliśmy gdzieś tam po drodze, udało mi się, udało się nam znaleźć właśnie ostrze wichru, wiecie, tego miecza. Wykujemy go i zobaczymy, jak silny on będzie, bo może będzie nam służył zamiast wodnego tancerza. Nie, żeby był słaby czy coś, nie? Może jak dobrze dzisiaj przy, przypieprze, to skończę tą grę. Powiem wam, że nie narzekałbym, bo po naszych aktualnych przygodach z glitchami, bugami i troszeczkę nierozgarniętością tej gry, no to minimalnie straciłem chęć nagrania w tą grę, powiedzmy. Aczkolwiek jestem już tak e, zaawansowanym w momencie, że nie będę przerywał serii, ani robił sobie przerwy, bo to było w tym momencie śmiech na sali. Ale wiecie, o co chodzi. Troszeczkę tak jakby gra nadwątliła moje zaufanie. Kuźnia, królewski miecz zbagowany. Wicher stworzono, dwieście expa. Zobaczmy, co i jak z tym wichrem. Eee, Jezu, jaki żałośnie słaby. O rany. Znów wyłania się z morskich głębin, aby nieść zagładę. Ale żałośnie. Okej, spodziewałem się o niebo, lep o niebo lepszego ee, miecza. Kapitanie Alvarez, znaczy generale, znaczy się admirale, znaczy się jakkolwiek się nazywasz, Alvarezie po prostu, podejdź do mnie tutaj. Podejdź no do drzwi.
Co to było? Już cię tu nie widzę.
Dobrze, że przynajmniej podchodzi do drzwi.
Co ty wyczyniasz?
Garcia nie żyje.
Nie żyje? A gdzie jest jego artefakt?
Mam to po nim, admirale.
No, to ulga. Szczerze mówiąc, myślałem, że sobie nie poradzisz.
Jak wszyscy.
Mam wszystkie artefakty.
W końcu nadszedł czas rzucić wyzwanie Marze.
Gdzie może być ta suka?
Musi wrócić do swej świątyni.
Skąd wiesz?
Pokrzyżowałeś jej plany. Potrzebuje czasu, by wylizać rany i przemyśleć strategię. Tak, uda się tam, gdzie wie, że nikt jej nie znajdzie.
W świątyni wody? Dlaczego tam?
Ponieważ każdy, kto wszedł do środka, zginął, idiot.
To nie jest miłe.
Nie, ale wiem, kto to zrobi.
Mów dalej, nie trzymaj nas w niepewności.
Stalowobrody, a raczej jego duch.
Uwolniłeś go z zaświatów, prawda?
Owszem.
Owszem.
Mam wielką nadzieję, że rozum Stalowobrodego nie popadł w zapomnienie.
Słyszałeś faceta.
Zapytaj go, gdzie jest świątynia wody.
Dobra, czyli post...
Szybko, póki ma przytomny umysł.
E, dobra.
Nau...
Fechtunku mnie oczywiście nie nauczy, bo brakuje mi troszeczkę expa. E, mianowicie około czterech tysięcy. Dobra, przyzwijmy Stalowobrodego. E, pyk. Znowu mi się pomyliły klawisze, tak? Dobra, okej. Przyzywam cię za światów. Wolololo. Proszę, stoisz na stołku. Dobra, mam wszystkie artefakty.
Mam wszystkie cztery artefakty tytanów.
Naprawdę? To świetnie, chłopcze, świetnie!
Nie było łatwo.
Uważaj na nie, są niebezpieczne.
You don't say.
Najlepiej odnieś je do świątyni wody.
Dobry pomysł. Dlaczego sam o tym nie pomyślałem?
Nauczysz się jeszcze, nauczysz.
Okej.
Gdzie jest świątynia wody?
Świątynia wody. Arr.
Duch z problemami z pamięcią. Świetnie.
A tak, świątynia wody. To straszne miejsce. Trzymaj się od niego z daleka.
A do konkretów? Ar, dobrze.
Ale mógłbyś mi zdradzić, gdzie ona jest?
Jaka ona?
Jezu Chryste. Część, część mózgu Stalowobrodego została jednak po drugiej
Świątynia wody.
Ale ostrzegam, to nie będzie proste.
stronie.
Pływaliśmy między Antiguą a Kalderą przez wiele dni. W końcu znaleźliśmy ją na środku mórz południowych, gdzieś na wysokości przylądka Sztormów.
E,
To wszystko? To jest ten wielki sekret? Po prostu płynąć wzdłuż szerokości, na której leży Antigua?
A, oczywiście, możesz spróbować od strony Takarigui.
W końcu byłeś piratem. Nie ma czasu do stracenia. Znajdźmy świątynię wody.
A, czy ja już ci mówiłem o pewnej demonicy, która uwiła tam sobie gniazdko?
obiło mi się o uszy.
Przypomnij mi.
Nazywa się Mara. To ona zabiła starego Stalowobrodego.
Prawie jakbym przy tym był, nie?
Ech, dobra.
Nie bój się, powstrzymam Marę.
Tak, najwyższa pora, by ktoś dał tej wiedźmie nauczkę. Uważaj, chłopcze. Chyba nie chcesz skończyć jak stalowobrody, co?
Daj spokój.
Postaram się tego uniknąć.
Bycie martwym nie jest zbyt zabawne.
Wyobrażam.
Coś jeszcze?
Powodzenia, chłopcze.
E, dobra. Spadaj. Alvarez? Ten już oczywiście kurwa wrócił do wyra. Dosłownie w jego domu przyzwałem zmarłego, a on poszedł się położyć do łóżka, bo tak go to nie interesowało.
Już cię tu nie widzę.
Jezu Chryste.
Nie masz tu czego szukać. Jesteś ost- ostatnią nadzieją w tych ciężkich czasach.
Jej.
Wyprowadź nas z cienia Mary.
No dobra, działamy panowie i panie, lecimy na statek. Po raz ostatni obgadajmy znajomych naszych cudownych, magicznych.
Teraz wiem, gdzie jest świątynia wody.
W bezpiecznym miejscu, na spokojnym morzu?
Nope.
Musimy płynąć wzdłuż równoleżnika przylądka sztormów. Powinna być w centrum Wysp Południowych.
Powiedz wszystkim, że czeka nas ciężka podróż. Męczy mnie czekanie. Czuję zbliżającą się walkę.
Ja też.
Płyńmy szybko i wytrwale. Niedługo będziemy na nią gotowi.
Okej. Mamy nowy cel podróży, świątynia wody, zacnie. Obgadajmy tak jak mówiła wszystkich. Nie mają nic do powiedzenia. Hawkins?
Proszę się nie...
Cały czas ta sama kwestia. To jest takie smutne. Nie, nic ciekawego. Nic ciekawego. Do Aldrika nawet nie idę, bo na chuj w sumie. Dobra, no to płyniemy na świątynię wody i kończymy tą grę chyba, nie? Za dużo nam już do roboty nie zostało.
Pora.
Tak jest.
Świątynia wody. Właśnie stąd Mara sieje strach, grozę wśród żeglujących po pustkowiach marynarzy. Ale wpierw zapiszmy. Teoretycznie jestem przygotowany, ale wiecie. Mógłbym w sumie sprzedać absolutnie wszystko z ekwipunku. Yy, za tą kasę nauczyć się pierdół i tak dalej, ale w sumie mi się nie chce na dobrą sprawę, dobra.
Tak jest.
Okej. Okay. Ostatnia podróż statkiem, tak, pod... no, po, prawdopodobnie Świątynia Wody będzie po prostu ostatnią lokacją w całej grze. Takie moje mniemanie.
O, muzyka. Czyżby coś się działo? Tak, miej kurwa... Czy ty masz przyłożoną to do złego oka, tą lunetę nie masz do dobrego? Myślałem, że przyłożył do oka, które ma za opaską. Wow.
Zejść!
Co?
Osiedliśmy na mieliźnie.
Nie, to nie mielizna. Release the Kraken. Który ma z jakiegoś powodu facehuggera na mackach. Ciekawe.
Ostrożnie! Odsunąć się!
Ups. To dosłownie ostatni rejs tego statku, to pewniak. O Jezu, czemu mam walczyć harpunem tytanów? No tak, w sumie to całkiem logiczne. Au. No. Okej, dostał. Skąd teraz się pojawi? Dobra, tutaj. Dobra, dostał. No dobra. Chyba dobrze mi idzie. Taka mini walka z bossem na zasadzie tuż przed samym końcem gry. Swoją drogą rozpieprzę nam statek, więc nie jest to zbyt fajne. Swoją drogą pragnę zauważyć, że nasza podróż zaczęła się właśnie od tego, że Kraken zaatakował, jakby nie patrzeć. I poza tym zaczęła się również od tego, że naszym celem było powstrzymanie Krakena. Dopiero potem okazaliśmy się The Chosen One, który ma zebrać wszystkie artefakty przeklętych kapitanów. Tak, w, ra w ramach przypomnienia, bo gdzie jest moja załoga do cholery? E, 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 gdzie mój, gdzie mój harpun? Jezu Chryste. Teraz w tym całym bullshicie od, odszukać ten jebany harpun tutaj, dobra. Kolego, w ogóle nie celujesz we mnie, tylko w statek jakby co, nie? No dobra, dalej, już. Nawet nie wiem, czy zadaję mu obrażenia na dobrą sprawę. Chyba dostał. Zakładam, że jak się cofa, to dostaje, więc... Bawimy się kurwa w wielorybnika. Jak on mnie zaraz zepchnie do wody, to będę bardzo niepocieszony. A, idealnie w pyszczur. Nie mówcie mi, że za, za każdym razem muszę celować w pysk.
Przecież on w, w większości przypadków nawet tego pyska nie otwiera. O, płynie na drugą stronę. A załoga to se, kurde, nie wiem. Siedzą sobie i grają w karty pod pokładem czy coś, nie? Jak to załoga statku pirackiego ma w zwyczaju. A ja jako jeden... A, no, Patty stoi tam i robi nic, tam nie stoi nikt i też nie robią nic. Świetnie. Jezu Chryste. To jest dobra walka z bossem, nie? To jest, to jest to. O, dobra, dostał w pyszczur po raz drugi. Nie, nie zgadnę, czy ma dostać w pysk harpunem tytanów trzy razy? A nie, patrzcie, dalej żyje. Trzy razy i jeszcze żyje. Dziwne. Cztery razy. Z drugiej strony. Ej, dostał przecież. No dalej. Where are you? O, jest za mną. Skubany zaczaił się. Płynie teraz na drugą stronę. Znowu. Dobra walka. Naprawdę, zacna. Generalnie po poziomie tej walki zacząłem się minimalnie obawiać walki z Marą. Bum, trafiony. Ale nie zatopiony. <sighs> Te emocje. Ciężko mi troszeczkę wyczuć, na jaką odległość leci ten harpun za każdym razem. Tak jakby troszeczkę, nie? Ten celownik złożony z trzech kreseczek nie za dużo mi mówi, gdzie ten harpun poleci, żeby nie było. Tak bardziej na zasadzie, o, be, padnie gdzieś w tej okolicy, na tej zasadzie. Definitywnie strzały nie w pysk nawet nie zadają mu obrażeń, bo dostał ich już tyle, że raczej by, nie wiem, okazał jakąkolwiek zmianę systemu uderzania czy coś takiego. Jezu Chryste. Dziękuję.
Czy ja nie mam jakoś, nie wiem, coś jeszcze robić? Poza tym rzucałem harpunem, bo... O, dobra, okej, udało się. Pokonaj Krakena, chwała tysiąc. Władca Macek. O tak. Władca Macek. I teraz jak Jack Sparrow do środka. A nie, kurde. A, to ona była Krakenem. O, wpadł do wody, pewnie się utopi i umrze.
To było za proste.
Owszem. Czyli to Mara była Krakenem? To troszkę mierne, no nie? Nie, oczywiście wraca na... Na chatę.
Nie daj jej uciec!
Nie ucieknie! Idź do świątyni!
Co? Chyba kurs na świąt... Dobra, nieważne. Okej, docieram do świątyni wody. Fuck yeah. Ciekawe, czy mogę dalej podróżować po świecie, czy teraz, skoro już tutaj przypłynąłem i Kraken zniszczył troszkę mój statek, to... Ech, rany. To czy mogę jeszcze wrócić tu i ówdzie? Jestem ciekaw. O Jezu Chryste. To będzie, to będzie taka przyjemna prze-, przeprawa na pewno.
Jesteśmy. Oto kres naszej długiej podróży.
Tak czy inaczej...
Może spróbuj brzmieć bardziej przekonująco. Mara jest osłabiona. To nasza szansa.
Jakim cudem znów trafiliśmy w takie bagno?
Niektórzy są skazani na ratowanie świata przez całe życie.
No wiadomo.
Ty jesteś jedną z takich osób.
Ale teraz jestem piratem.
Owszem, i to całkiem niezłym, jak mój ojciec.
O, dzięki.
Myślisz, że go przypomina? Słysząc to z twoich ust, chyba powinienem się martwić.
To był komplement.
O.
Rozumiem. Zakończę to. I to teraz.
Pamiętasz główną zasadę? Nie daj się zabić. Jeśli będziesz mnie potrzebował, mów, dobrze?
Jasne.
Duża świątynia, masa skarbów, ale to miejsce niedobre.
Zgadzam się. Towarzyszy mi to samo uczucie.
Pogadaj ze wszystkimi.
Mata i Jafar muszą tu uważać.
Pogadamy ze wszystkimi i zakończymy odcinek.
Tak, to jest to. Kostuch widział. Dokładnie tak. Ostatnia bitwa wreszcie nadeszła.
To dobry moment, żeby przestać mówić, że zginiemy.
Będę tak mówił. Nieważne, co się stanie. Znajdźmy ją, zanim ona znajdzie nas.
Jasne. Spoko.
Są słabi, nie czekajmy. Najpierw kończymy, potem gadamy.
Okej, to ciekawa kolejność.
Dobra, stary. Wszystko albo nic. Nie wiem, co się stanie po drugiej stronie, w zaświatach, ale postaraj się uniknąć najgorszego, dobra?
Spocznij.
Nie bądź głupcem, chłopie. Chcę tylko wydostać się stąd w jednym kawałku, dobra?
Jak zwykle.
Nie bądź...
Dobra, powtarza się i...
Twoja ostatnia świątynia.
A no tak.
Czy musisz wypowiadać to tak złowieszczo?
Tym razem ktoś ci pomoże. To lepsze niż ostatnim razem, co?
Owszem.
Trzymaj nerwy na wodzy. Odwaga i ostry miecz nie wystarczą przeciwko magom.
Zdziwisz się.
Dziwne.
Okej, dobra, nic ciekawego. E, swoją drogą... E, dziesięć, e, pff, bez sensu. Wszystko dziesiątki potrzebuję. Dobra, tu sobie zakończymy. E, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym, chyba jednym z ostatnich odcinków Risena dwa na moim kanale. See ya.